Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania będzie sylaba sy. Sylaba, którą widzicie obok. A więc jeżeli jesteście zainteresowani dzisiejszym odcinkiem, usiądźcie wygodnie, zapraszam na materiał. Jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą sy? Zacznijmy od rebusu. Oto rebus. Do sylaby sy mam dodać wyraz laba. Laba, czyli błogie lenistwo. Sy plus laba. Co będzie rozwiązaniem tego rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz sylaba, sylaba. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie sylaba. Gotowi? Sylaba. A inne wyrazy z sylabą sy na początku? Kolejny rebus. Tym razem jest arena, cyrkowa arena. Ale w wyrazie arena została przekreślona litera, a jednocześnie sylaba A. Zamiast A ma się pojawić sylaba sy. Co będzie rozwiązaniem tego rebusu? Rozwiązaniem tego rebusu będzie wyraz syrena. Syrena. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie syrena. Gotowi? Syrena. Syrena. Jeszcze inne wyrazy z sylabą sy na początku to syrop i sypie. Zapraszam do wyklaskiwania sylab w tych wyrazach. Syrop, syrop. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie sypie. Sypie. I kolejne wyrazy z sylabą sy na początku. Te wyrazy to synek i sypialnia. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Synek, synek. Tym razem wyraz trzysylabowy sypialnia. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Sypialnia. Sylabę sy możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Może być ona zapisana małą, ale może być również zapisana wielką literą. A jakie wyrazy zapisujemy sylabą sy, zaczynającą się wielką literą? Na pewno nazwy geograficzne.
Oto Sycylia, piękna włoska wyspa. Wyklaszczmy sylaby w nazwie tej wyspy Sycylia. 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 A czy sylaba sy może się znaleźć na końcu wyrazu? Oczywiście. A na końcu jakich wyrazów może być sylaba sy? Zacznijmy od rebusu. Oto kolejny rebus. Roboty. Ale w wyrazie roboty została przekreślona sylaba ro i sylaba ty. Zostaje tylko sylaba bo. Do tej sylaby, która została, czyli do sylaby bo, dodajmy sylabę sy. Co będzie rozwiązaniem tego rebusu? Rozwiązaniem tego rebusu będzie wyraz bosy. Bosy. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie bosy. Bosy. Inny wyraz z sylabą sy na końcu to wyraz włosy. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Włosy. Piękne, wspaniałe, długie, błyszczące, lśniące włosy. A jeżeli ktoś jest bez włosów, to powiemy, że jest łysy. Tutaj w tym wyrazie, w wyrazie łysy, również sylaba sy występuje na końcu. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie łysy. Łysy. I następny wyraz z sylabą sy na końcu to wyraz pasy. Zapraszam do wyklaskiwania sylab w wyrazie pasy. Pasy. Innym wyrazem z sylabą sy na końcu jest trzysylabowy wyraz zapasy. Wyraz zapasy może mieć podwójne znaczenie. Może oznaczać zapasy na przykład żywności, ale może oznaczać również dyscyplinę sportową o takiej nazwie. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie zapasy. Gotowi? Zapasy. Mam nadzieję, że dzisiejsze słownictwo podoba Wam się, dlatego poproszę Was o like i ćwiczmy dalej. Czy sylabę sy możemy spotkać wewnątrz, w środku wyrazu? Tak. Przykłady? Proszę bardzo. Wyraz pesymista. Straszny smutas. Zapraszam do wyklaskiwania sylab w tym wyrazie. Gotowi? Pesymista. Pesymista. Inne przykłady z sylabą sy wewnątrz, w środku wyrazu to wyraz usypiać albo wysyłać. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Usypiać. Usypiać. Tym razem wyklaszczmy sylaby w wyrazie wysyłać, na przykład wysyłać maila. Wysyłać. Wysyłać.
Przejdźmy do nieco dłuższych wyrazów. Wyraz czterosylabowy, wyraz przepisywać. Na przykład przepisywać receptę. Gotowi do wyklaskiwania? Start! Przepisywać. I wyraz bardzo długi, bo aż pięciosylabowy wyraz uniwersytet. Uniwersytet, czyli wyższa uczelnia, na której kształcą się studenci, a my wyklaskujemy sylaby w wyrazie uniwersytet. Gotowi? Uniwersytet. Uniwersytet. A teraz zapraszam Was do odczytywania sylab, które zostały połączone ze sobą strzałkami. Sylaby zapisane takim jasnozielonym kolorem łączymy z sylabą, która wewnątrz została zapisana na biało. No to zaczynamy. Zaczynamy od góry. Start. Ma, ma, mama. Ra, ma, rama. Da, ma, dama. Sa, ma, sama. Su, ma, suma. Du, ma, duma. Ro, ma, Roma. Imię żeńskie. Przeczytajmy raz jeszcze, tym razem wyrazy, które powstały w wyniku połączenia tych sylab, a wyrazy te znajdują się na dole, zapisane są one na biało. No to czytajmy wspólnie. Mama, rama, dama, sama, suma, duma, Roma. I ciąg dalszy ćwiczeń związanych z czytaniem sylabami. Do sylaby żółtej dokładamy, dodajemy, doczytujemy sylabę różową. W wyniku połączenia tych dwóch sylab wyjdzie nam wyraz, który obok został zapisany na biało. No to zaczynamy. Zaczynamy od góry. Ma, sa, masa. Mi, sa, misa. Ra, sa, rasa. O, sa, osa. Ro, sa, rosa. A teraz zapraszam Was do odczytywania zdań wyrazowo-obrazkowych. Zaczynamy od góry. Zdanie zapisane na zielono brzmi: to mama Sary i Idy. Pod spodem na żółto zostało zapisane zdanie: Sara sama soli. Poniżej na niebiesko zostało zapisane zdanie: Ida ma sery.
Poniżej na kolor różowy jest zapisane zdanie. A tu misy Timy. Jak widzicie, Tima ma miski pełne jedzenia. A może i picia oczywiście. I na samym dole na biało zostało zapisane zdanie Sara syta, Ida syta i Tima syta. Syta, czyli najedzona. A teraz przeczytajmy wspólnie wszystkie zdania. Start. To mama Sary i Idy. Sara sama soli. Ida ma sery. A tu misy Timy. Sara syta, Ida syta i Tima syta. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy trening podobał Wam się i przebiegł oczywiście wyśmienicie, nie mieliście z nim żadnego problemu, dlatego pamiętajcie o lajku, a ja żegnam się z Wami, życząc Wam pięknego dnia i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Buziaki, papa, hej!